Kochani, dzisiaj bym chciała Wam pokazać, co dostałam na walentynki. Na walentynki dostałam dwie rzeczy. Zaczynam. Pierwszą rzeczą to jest taka fajna karteczka z misiem. Yy, jest bardzo fajna. Bardzo yy, piękny jest ten napis. Walentynki. Walentynka. Yy, taki słodki misio. Bardzo ładny. A z tyłu? Yy, z tyłu jest taka karteczka, co tu yy, pisze od tajemniczego wielbiciela. Takie serduszko. Ją dostałam chyba od koleżanki. I ona jest bardzo ładna, bardzo fajna. I podoba mi się ten misiu z tymi różyczkami takimi fajnymi. Ładna. No. Położyłam ją sobie tutaj. Kolejną walentynką to też karteczka z miśkiem. Tutaj taka ładna różyczka. Obok takie serduszka ładne w paski. I przypuszczałam, że będę miała walentynkę z serduszkiem. E, I mam z serduszkami, ale mm, zawsze jak ktoś mi daje walentynkę, mam misia. Po prostu mam misia. Piękna. I tu można sobie po prostu tak zrobić. O tak. Otworzymy ją. Tak w środku wygląda. Napisy. Gdzie? Mm, misiu. Taka ładna. czternastego lutego. Walentynka. Dzisiaj jest piętnastego i to ja trzynastego dostałam, dlatego że od kolegi Antka. I przeczytam wam, co tu pisze. Kotku mój, w dzisiejszym dniu bądź przy mnie, obejmij, obejmij mnie, przytul do serduszka, a ja ci cichutko coś szepnę do uszka. Bardzo ładny wierszyk. Mm. Mm, bardzo fajna karteczka, mi się podoba. Też mi się podobają tutaj te serduszka, co tu wiszą. I te misie po prostu bardzo fajne. I to, że mogę sobie tak zmieniać na każdy dzień. I chyba, mm, widzicie, jak ładnie mi pisze walentynka. I chyba Antek mm, wybrał tą właściwą walentynkę dla mnie, bo wiedział, że ja lubię bardzo takie. Okej, to w tyle w moim filmiku. Dajcie kciuka w górę. Papatki!